Hej, tak sobie kminiłem dzisiaj z rana, gdzie tu pojechać. Wiecie, ładna pogoda, słoneczko świeci, żal siedzieć w domu. I tak rozkminiałem, jakbym był w Gdańsku, to bym sobie poszedł na plażę i już by było fajnie. I tak rozkminiając dalej, przypomniały mi się polskie stepy akermańskie. Tak więc lecimy. Pustynia Błędowska, albo to raczej co z niej zostało. Bo tu już byłem o, w podstawówce chyba ostatni raz. Wszystko wywiane. No i co? Lecę na dół. Zobaczymy, co tam ciekawego jeszcze w trawie piszczy. I czy to nie jest taki klimat morski? Małe drzewka, piasek, plaża. Tylko że <laughs> morza nie ma, ale wszystko inne jest. Idziemy. Tam jest jakaś konstrukcja drewniana, to tam idę. No okej, może tu za bardzo nic nie ma, żywej duszy. Nawet timelapsa nie zrobię, bo nawet chmur nie ma, żeby jakikolwiek ruch był, ani człowieka jednego. Jakieś ścieżki dydaktyczne. Jechałem tu prawie godzinę, wiedziałem, że tu nic nie ma. Ale właśnie po to tu przyjechałem, żeby sobie tak na powietrzu posiedzieć w ciszy, kawki się napić z termosu i takiej prywatnej plaży posmakować.
No i tak jeszcze z ciekawostek, rozpocząłem właśnie pracę nad nowym kanałem lifestyle'owym. Więcej szczegółów nie podam, dopiero jak nagram dziesięć odcinków, wtedy założę kanał. Będę je publikował z przerwami, tak więc jak już będę miał nagrane, myślę, że nie, nie szybciej niż w marcu, to dam wam znać. A na dzisiaj z grubsza to by było na tyle. Powiedzcie mi jeszcze, czy wy też tak sobie lubicie czasem w naturę, gdzieś się samemu w ciszy i spokoju pojechać? Czy bardziej lubicie zgiełk miasta, czy tam wsi, bo tam też może być zgiełk. Czy też czasem lubicie właśnie tak jak ja sobie w takie zaciszne miejsce pojechać. W drodze powrotnej postaram się jeszcze trochę biroli nagrać. Jakiś taki mini klip, klip birolowski wrzucę. A tymczasem z wami się żegnam. Do następnego. Zostawcie łapkę w górę. Dostałem informację, że trzeba prosić się o te łapki i o subskrypcję, bo inaczej to samo nie rusza. Ludzie patrzą, idą dalej. A łapeczka to jest sekunda dla was, a dla mnie większe zasięgi. Dzięki jeszcze raz i na razie.